Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Kapi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Przepraszam za taki cichy głos, ale generalnie mamy sobie weekendzik. No już za kilka minut będę tutaj, no może nie świętował swoje 18 lat, bo to już było 2 tygodnie temu, ale jest imprezka urodzinowa po tym powrocie z wakacji i tak dalej. Gości mam i już chyba śpią, także nie chcę ich obudzić, także cichutko będę mówił, mam nadzieję, że dacie radę. I generalnie nagrałem odcinek na niedzielę, na poniedziałek, a zapomniałem o tej mapce, więc leci ten odcineczek z mapki. Jesteśmy na mapie Kijowiec v3, dostępny na LS Portalu, oczywiście link macie w opisie. Polska mapka, tutaj mamy opis po angielsku, ale w tym momencie sobie przetłumaczę na język polski. I co my tu mamy? Ja tutaj Wam jeszcze pokażę mapkę, jak to wygląda. Generalnie mapkę możecie sobie spokojnie kojarzyć z Farminga 19. Graliśmy sobie tutaj właśnie już praktycznie na sam koniec Farminga 19 na tej mapce na Kijowcu. Także lecimy. Witamy w Kijowcu V3. Mapa posiada polski klimat, 4 gospodarstwa, 41 pól, 3 łąki, biogazownię, 2 punkty sprzedaży, 1 tartak, wyzwalacze wodne, <laughs> o co tu chodzi, wiele więcej miłej gry. Autor Pawelk20. Respimy się generalnie w tym miejscu, za mną mamy Szymona Rudego Bawełnę, no i mamy tutaj na pewno gospodareczkę. Tutaj była oczywiście gospodareczka, nie ma dźwięków bram, ale mamy kolejną jakąś polską mapkę, więc spoko, bo mamy chociaż co nagrać. Tutaj te budynki jak najbardziej były, to gospodarstwo się chyba nic totalnie nie zmieniło, co w Farmingu 19. Tutaj mamy sobie wszystkie te same budyneczki, bo to wszystko przekonwertowane, że nawet nie ma dźwięków otwierania właśnie tych bram. Także tu mamy pierwsze gospodarstwo ultra, ultra ciasne. Lecimy sobie dalej. Tutaj mamy sobie taką wiatkę. Aha, taka wiatka tam jeszcze była. I tu mamy sobie kolejne gospodarstwo. Tutaj mamy sobie jeszcze skup. Tego skupu chyba tutaj nie było, szczerze mówiąc. Tu mamy sobie przędzalnię. Tu jeszcze jakiś jeden mały skupik mamy. Także spoko loko, przędzalnia i wbijamy się na drugie gospodarstwo. Tutaj również to było. Mamy sobie zetorka, mamy sobie już siewnik. No i tutaj co? Jakiś mamy sobie silosik. Generalnie również drugie gospodarstwo ultra ciasne. Tu mamy sobie jakieś takie budyneczki, że teoretycznie czymś tam można wjechać. Tu otwieramy sobie bramę. Mamy sobie, jak widzicie, oczywiście maszynki dalej na start. Pyk, lecimy sobie. Ta mapka była w 19 na ModHubie, z tego co pamiętam. Tutaj jest na LS Portalu. Mamy sobie Deutscha, mamy sobie Welgerki, tu mamy sobie pociąg jakiś, który oczywiście nie jeździ, te różne drogi polne, poletka generalnie dosyć małe, jak sami widzicie. Troszkę mamy drzew na miedzach, my jak sobie tutaj graliśmy w 19, to my to wszystko sobie łączyliśmy w duże pola, także to było wesoło. Tutaj chyba się troszkę generalnie pozmieniało, bo tu było pole, tu był taki przesmyk właśnie, ale to chyba normalnie było pole, także delikatnie chyba Pawełek to wszystko tu pozmieniał. Tu mamy sobie bardziej zalane pole, tylko tu w ogóle jest więcej wody chyba, tu był ten wąski mościk, tu ta droga też jakoś daleko sobie generalnie poszła, ale tu mamy sobie pole, które było, to był chyba inny skup. Teraz mamy sobie tutaj tartak, więc spoko, tak to sobie wygląda. Tu mamy sobie drogę asfaltową, jakieś tam gałązki sobie leżą na drodze i tak dalej, więc generalnie wszystko spoko. Tu mamy sobie jakąś drogę, możemy sobie normalnie przejechać, że co to jakiś most jest? Jo, most to jest kolejowy, tu mamy sobie taki lasek, chyba tego też nie było, mi się to, powiem wam, że bardzo podoba, szczerze mówiąc. Tu mamy sobie taką drogę, no naprawdę tutaj nie kojarzę totalnie, żeby to było w Farmingu 19, a tutaj mamy takie właśnie rzeczy, także tu chyba Paweł musiał troszeczkę posiedzieć, troszeczkę pozmieniać, także do lasu możemy sobie tutaj jak najbardziej pojechać. Tu była droga i tutaj widzę, że jest droga, tu było pole po lewej stronie, teraz pola nie ma. Mamy tutaj poletka po prawej stronie, tak, one były takie długie. Tu mamy od dupy strony, że tak powiem, te skupy wszystkie naprzeciwko gospodarek. Tu mamy sobie jakieś chyba chwasty, tu leciała droga, była łąka i mamy sobie, tak jest, tu dalej mamy sobie łąkę, więc tu się nic nie zmieniło. Tam był skup i ten skup chyba dalej jest, to poletka, no troszkę się pozmieniało, troszkę się nie pozmieniało, troszkę zostało właśnie, trochę się pozmieniało, także spoko, że zawsze coś, że to nie jest taki typowy konwert, a jednak trochę zmian. Tak, tutaj był skup, tylko nie wiem, czy nie był z lewej strony, tutaj jest z prawej strony, możemy sobie wjechać. Jakby nie ta ciężarówka, to byłoby pięknie, a tak to musimy tutaj manewrować, ale generalnie taka mała mapka, zawsze można na czymś pograć, z tego co wiem, to mapka Leo Leo połowa jest na ModHubie, na testach, także zobaczymy, co z tego będzie, daj Boże, żeby coś fajnego z tego wyszło. Także co, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, życzę miłej imprezy, bo dzisiaj będzie się dużo działo. Daj Boże, tylko żeby chłop jakoś dotarł później do domu, bo no dość, że impreza, 18, później jeszcze lecimy sobie do klubu na koncercik Kubańczyka. Później trzeba jakoś do domu jeszcze przyjechać, oj, zobaczymy, co to będzie. <clears throat> No, także trzymajcie się, na razie, miłego weekendu, hejo.